Co wydarzy się w siedemset sześćdziesiątym siódmym odcinku serialu Dziedzictwo? Los Yamana zawiśnie na włosku, a Nana złoży mu kluczową obietnicę, która może zaważyć na jego przyszłości. W tym samym czasie Ibrahim będzie o krok od zdemaskowania spisku, a Ferit spróbuje pomóc Ayse w jej osobistych problemach. Szykują się wielkie emocje. Ostatni odcinek serialu Dziedzictwo dostarczył widzom prawdziwej dawki emocji, rzucając bohaterów w wir dramatycznych wydarzeń. Sytuacja Yamana, wrobionego w handel narkotykami, stała się krytyczna, a on sam nie potrafił pogodzić się z tak poważnymi oskarżeniami. Na szczęście Nana robiła wszystko, by go wesprzeć, a Ferit zmobilizował swoją ekipę do pomocy przyjacielowi. Prywatnie Ferit również mierzył się z problemami, próbując ignorować słowa Ayse o rozstaniu, która, choć z bólem serca, konsekwentnie go odrzucała pod czujnym okiem zadowolonego Koreja. W tle tych wydarzeń Neze w końcu dopięła swego i zdemaskowała Basak, docierając do jej ojca. Jakie konsekwencje przyniosą te wszystkie wydarzenia? Dziedzictwo odcinków siedemset sześćdziesiąt siedem Streszczenie. Ayse zmaga się z ogromnymi wyrzutami sumienia z powodu zranienia Ferita. W tym czasie Nana skutecznie odradza Yamanowi próbę ucieczki z aresztu, zapewniając go, że użyje wszelkich możliwych środków, by udowodnić jego niewinność i doprowadzić do jego uwolnienia. W geście wsparcia Ferit pod pretekstem nieuwagi zostawia w celi telefon, dzięki czemu Yaman może skontaktować się z Naną, a ich rozmowa dodaje im obojgu sił. Równocześnie Ayse i Neze stają przed poważnym problemem, muszą pilnie znaleźć nowe mieszkanie, a z pomocą przychodzi im Ferit. W międzyczasie Ibrahim dokonuje przełomu w śledztwie, identyfikując miejsce, gdzie do ciężarówek należących do firmy Yamana ładowano narkotyki. Dziedzictwo odcinek siedemset sześćdziesiąt siedem. Kiedy, gdzie i o której emisja? Widzowie z niecierpliwością wyczekują na dalszy rozwój wydarzeń w życiu swoich ulubionych bohaterów. Nadchodzący odcinek z pewnością dostarczy wielu emocji i odpowiedzi na nurtujące pytania. Fani tureckiej produkcji już teraz powinni zanotować w kalendarzach datę premiery. Najnowszy, siedemset sześćdziesiąty siódmy odcinek serialu Dziedzictwo zostanie wyemitowany w czwartek, czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie szesnastej pięć na antenie stacji T V Scoop. Pierwsze Dziedzictwo, opis serialu i obsada. Dziedzictwo to turecki fenomen, który od lat przyciąga przed ekrany rzesze wiernych fanów, serwując im mieszankę miłości, rodzinnych intryg i wzruszających momentów. Choć fabuła ewoluowała na przestrzeni sezonów, od historii Zeyer i Yamana po nowe wątki z Naną i Poyrazem, serial niezmiennie trzyma w napięciu. Każdy odcinek to emocjonalny rollercoaster, który sprawia, że trudno oderwać się od ekranu. Na sukces produkcji składa się nie tylko wciągająca historia, ale również znakomita gra aktorska. W serialu występują między innymi.